Szanowni Państwo, jest godzina czwarta dwadzieścia i przed chwileczką właśnie wyjechał pierwszy bus łączący stolicę powiatu wadowickiego, Wadowice, z gminą Andrychów. Od dzisiaj każdego dnia te dwa miasta, stolice powiatu wadowickiego, Wadowice i Andrychów, będzie łączyło dziewiętnaście par autobusów. dziewiętnaście autobusów w dni powszednie, a dziewięć autobusów w weekendy. dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych z programu P K S plus. Jest to swoiste przywracanie komunikacji publicznej do powiatu wadowickiego. W dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy syndyk likwidował spółkę P K S Wadowice, była to swoista śmierć komunikacji publicznej w naszym powiecie. Dzięki rządowemu programowi P K S Plus ta komunikacja publiczna do naszego powiatu, powiatu wraca i rozwija się.
Myślę, że nowy standard w komunikacji. Chwilę temu rozmawialiśmy tutaj z panem, który akurat pierwszym kursem także jedzie i zwraca uwagę na bardzo wygodny autobus, gdzie z dużym bagażem można przewieźć e, i bezpiecznie dojechać do celu. Ideą Rządowego Funduszu Rozwoju Połączeń Autobusowych było to, aby zlikwidować tak zwane białe plamy komunikacyjne. W Małopolsce mamy już ponad trzysta linii uruchomionych z rządowym wsparciem łączących poszczególne zarówno mniejsze jednostki administracyjne, wioski z miastami, ale także, tak jak w przypadku Wadowic i Andrychowa, dwa duże miasta. Pewność tego, że autobus może także zabrać osoby z niepełnosprawnościami, bo zwracam na to uwagę, że autobusy niskopodłogowe to także szansa na to, aby osoby z niepełnosprawnościami mogły przemieszczać się pomiędzy dwoma miastami. Zachęcamy także mieszkańców do tego, żeby zostawili samochody w domu, aby wybrali wygodną, komfortową i przede wszystkim także tanią komunikację regularną, organizowaną przez samorządy. W planach zagęszczenie siatki połączeń w taki sposób, aby jeszcze więcej kursów łączyły te dwa największe miasta w powiecie wadowickim. Powodzenia, bezpiecznej drogi, bezpiecznej podróży dla wszystkich, którzy będą korzystali z komunikacji.
Szanowni Państwo, dzisiaj mamy rozpoczęcie roku szkolnego i to się dobrze składa, że akurat dzisiaj rusza ta komunikacja, dlatego że zobaczymy, jak dużo młodzieży między naszymi miastami się wymienia, dlatego że ja z informacji, które posiadam, wiem, że bardzo dużo młodzieży do szkoły średniej z Wadowic będzie dojeżdżało do Andrychowa, a z Andrychowa z kolei młodzież wybiera szkoły często w Wadowicach. Przejazd między Andrychowem a Wadowicami zgodnie z biletem pięć złotych. Natomiast myślę, że ci, którzy będą korzystali z przejazdów stałych, będą się posiłkowali biletami miesięcznymi i to na pewno tutaj z korzyścią dla mieszkańców.
I jak rozumiem, to jest cena gwarantowana do końca roku, tak? Bo
Tak, tak.
Oczywiście zaczynamy z dworca autobusowego w Andrychowie na ulicy pierwszego Maja, natomiast przystankiem końcowym jest dworzec autobusowy w Wadowicach. Chwilowo ten dworzec, koń-, przystanek końcowy będzie znajdował się na ulicy Fabrycznej, ponieważ tam jest dworzec tymczasowy na czas budowy zupełnie nowego dworca w Wadowicach.
Panie wojewodo, a czy, czy oprócz połączeń autobusowych jest szansa zagęścić połączenia również kolejowe na linii numer sto siedemnaście?
Ja będę dzisiaj rozmawiał z marszałkiem o godzinie ósmej. Mamy przekazanie karetki osiemdziesiąt kilometrów stąd. Zobowiązuję się, bo takie sygnały miałem zarówno od władz samorządowych Andrychowa, od harcerzy i od innych mieszkańców, że obecny tabor obsługiwany przez Polregio, właśnie ten odcinek Bielsko-Kraków, jest niewystarczający i na części trasy są trudne warunki do podróżowania. Będę rozmawiał zarówno z Polregio, żeby jeśli to możliwe, jak najszybciej wprowadzić większą jednostkę typu E D siedemdziesiąt dwa. Niestety Polregio na tą chwilę nie ma nowoczesnego taboru. Są ogłoszone przetargi, więc musimy poczekać na nowoczesny, nowoczesny sprzęt, na nowoczesny tabor, ale rzeczywiście wydaje się, że co najmniej dwa pociągi powinny być jeszcze dołożone. To oczywi-, za to oczywiście odpowiada pan marszałek województwa i będę z panem marszałkiem rozmawiał. Deklaruję, że także dzisiaj wpłynie pismo do pana marszałka o zwiększenie oferty przewozowej od października. Wiem też, że na innych trasach takie zwiększenie ma się pojawić, więc myślę, że zarówno po stronie P K P P L K, który jest administratorem linii kolejowej i zarządcą, jak i po stronie samorządu będzie przychylność. Nie od grudnia, ale być może uda się wcześniej.